Bije pięć w pierś. Salut! Lecimy na zakupy. Skrt! Siemanko, jutro będziemy tu robić jakiś session. Przyjechałem objechać miejscówę. Będziemy robić słoneczniki z którąś paskudą. Zobaczymy. I takie szoty będą, ziomeczki. Mam nadzieję, że któraś się zgodzi. Znaczy, mam w sumie takie paskudy. Ale jak wyjdzie, to zobaczymy. <clears throat> Także do zobaczyska, a pewnie jutro, bo to będzie vlog pewnie dwudniowy. Saluto. Oj. Jedziemy na zakupy, bo musimy się przygotować przed Tajlandią, a dzisiaj pełny dzień roboty. Później pojedziemy na strzyżenie, a wieczorem nagrywamy filmy i mam nadzieję, że będziemy vlogować w tym czasie. Uff. Ale jestem zmęczony po tym weselu. Masakra. Ale to wam opowiem w międzyczasie. <gasps> Jeszcze tylko siana zapomniałem pobrać. Muszę uważać, gdzie i czym płacę. Dawaj siano. Kurwa, w białej połowie sklep, połowę sklepów polikwidowali moich. Trzeba do Alfy jechać. Nie fajnie. No dobra, to jedziemy do Alfy. O, tam idziemy. Zaraz. Justa będzie strzygła, zadzwoniła. O, tak będzie lepiej. Justa zadzwoniła, że klientka jej nie przyszła. To jest dziwne. Yy... I ma dla mnie czas, żeby mnie ostrzyc. Więc idziemy godzinkę wcześniej. Yy. Kurczę. Pik. Pom, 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 pom. Kurier przyszedł do pani Justiny. Eee...
Okej. Dziękuję, do widzenia. Tak siedział i się kamerował.
<laughs> Kudły, kudły, kudły. Najlepsza fryzjerka na świecie. Podlinkuję pod spodem. <laughs>
Hej!
O tak mnie ofrygała Justa. A... Ładnie. Ona ma talent, dziewczyna. Jedziemy do outletu, bo w Białymstoku pozamykali połowę moich kurwa sklepów. Nie ma tam nic. Nawet Sponti zamknęli. Nawet Sponti mi zamknęli, czajcie? Ja zawsze tam z dupami jeździłem na jakieś kurwa żarcie. Z Mońką to tam zostawiłem nie wiadomo ile hajsu. Zawsze śniadania, nie śniadania, obiady i nie wiadomo co jeszcze. I kurde, nie mam gdzie zrobić jakichś takich sensownych zakupów, na których mógłbym sobie, nie wiem, kupić w Rekmany. Wszystkie w ogóle nie będę robił tutaj akcji sponsorowanej, ale wszystkie te moje sklepy pozamykali w cholerę albo poprzenosili i kurwa nic nie ma, nie wiem, czy teraz może tak to działa wszystko. Jedziemy do outletu. Może w outlecie znajdziemy jakieś... Muszę znaleźć na Tajlandię jakieś buciory. Sorry, muszę znaleźć jakieś buciory na pewno. Do chodzenia i żeby mi się noga nie usmażyła. I jakieś shorty ładne, żeby też było wygodnie. <laughs> Lecimy, zobaczymy co tam będzie. Jak nic nie będzie, to... to nic nie będzie. <laughs> I nie będzie niczego. Jedziemy szocić. Uuu. Aparat by mi się wyśliznął, bo nie jest przykręcony. Byłby fuck up. Bije pięść pierś. Salut! Deszcz zaczyna w ogóle jakiś padać, ale całe szczęście my kręcimy w domu. Mhm. Nie zgadniecie, gdzie przyjechaliśmy? Palalala. A czemu mam tak I S O nisko? Łup, łup, łup. Łup. Tam pam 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 pam. Najlepsza knajpa kurwa w Białymstoku, chłopaki. Tu, du, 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 du.
Co jeszcze? I suróweczkę do tego.
Słowianka. Ja to jak naleśniki w Słowiance. W ogóle posiłki w Słowiance to jest mistrzostwo świata. I pomimo, że jestem godzinę po obiedzie, to nie da się odmówić naleśników. Pam, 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 pam. Z tebą. Jadę jeszcze Justie, bo zapomniałem oddać pendrive i lecimy na filmy. Saluto. Yy, dobra, miśki, tak na szybko. Mamy kolejny dzień w nocy. Ło, w nocy zrobiliśmy taki fajny filmik z Emilką i parę fajnych zdjęć. Yy, zaraz wam wrzucę jakieś przebitki. Mega fajna impreza. Yy, teraz jedziemy zrobić odbitki fot, yy, bo potrzebuję do prawka międzynarodowego do Tajlandii. Yy, a później zakupy, bo muszę kupić sobie buty na Tajlandię. Jakieś, nie wiem, sandały, klapki i inne rzeczy. Yy, I zobaczymy. Także tu macie przebitkę, a ja lecę dalej i widzimy się za chwilę. Pół. Pom, pom. Piotruś nie sprawdził wymagań, kurwa, jakie są do prawka międzynarodowego i się okazuje, że zdjęcie musi być, kurwa, kwadratowe, biometryczne. trzy i pół na cztery i pół milimetra. Kurwa, ja mam takie ładne zdjęcie z dyplomu. Kurwa, jego mać, muszę zdjęcie nowe zrobić. Jedziemy na, w takim razie na zakupy. Siemanko! Zrobiłem zakupy w znanych sieciach <laughs> handlowych. Kupiłem sobie dwie pary butów na Tajlandię, klapeczki i sandały. I kupiłem też szorciki, całkiem ładne i wszystko za grosze. O F C. A teraz, tu jest trawka. A teraz lecę do domu chyba? Albo się umówię z Karoliną na jakieś foty, szoty. Patrzcie, jak ostrość gubi. Bydle. Lecimy. Z rzeczy ważnych i ważniejszych w Białymstoku często brakuje, znaczy kończą mi się w domu zapasy z podlaskich regionałów, specjałów, więc dzisiaj idziemy do takiego sklepu i pokażę wam, co to jest Bajkał, czyli mój ulubiony kurwa napój. Tłumaczę, objaśniam. Widać czy nie widać? Pewnie widać. Czekajcie. Tyk, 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 tyk. Bajkał.
Receptura pochodzi z okresów jeszcze C C C P. To jest coś między podpiwkiem a Coca-Colą i to jakie to dobre do burgerka jest. Mm. Dlatego kupiłem dwa, cztery, sześć, osiem, szesnaście sztuk. I to leży sobie w szafie i czeka na dobre chwile właśnie na burgerka, na fryteczki, na pizzałkę. Piotruś to ma co? Logistykę zaplanowaną. Wracamy do domu, jeszcze byśmy ewentualnie... Kur... Po mrówkowca lub sękacz zajechali, bo to też jest dobra rzecz. Bo wrocławiaki to... Wrocławiaki nie znają. A z Bajkałem też tam jest problem straszny. Łup, łup. Z Bajkałem też jest straszny problem, bo nie ma tam takich regionalnych jakichś sklepów, nie wiem. Oni tam tylko kurwa wódę pewnie chleją. Gamonie. No więc ciśniemy dalej na jakieś zakupy, bym sobie dokupił czegoś, żeby mieć łakocie i witaminy, nie? Na Wrocław. Lecimy z zakupami! Połowa urlopu za nami. Siąpi jak skór, patrzcie jaka okrutna pogoda w Białymstoku. Yy, yy. Jadę na długi weekend do Wrocławia z powrotem, co mnie bardzo cieszy. Zabieram swoje miśki. Zrobiłem wczoraj dobrą sesję, a jeszcze propos tego wesela, które nagrywałem, bo postawię sobie. Yy, propos tego wesela, które nagrywałem, to ten. To całkiem nieźle poszło. Mówiłem o tym na Instagramach, ale kurde, nagrałem dużo materiału, całkiem fajnie się kręciło. Yy, sprzęt mnie nie zawiódł, więc może będziemy kręcić. <laughs> Mam nadzieję, że jakościowo będzie fajnie, bo też nagrałem z Emilką klip, zresztą tam gdzieś przebitki wrzucałem pewnie. Yy... I nagrałem też z Justyną fajny film w Słonecznikach. Znaczy, mam nadzieję, że wyjdzie trochę więcej materiału, bo słońce tam uciekało, tam jeszcze procesja jakaś była. <laughs> I mam nadzieję, że to wszystko powychodzi, wszystko się poskleja i w miarę szybko to gdzieś popublikuję. Ja, będzie do ceny. Lecimy na tym. Nie chce mi się dzisiaj jechać, kurwa, jest czternasta. Kluczyk mi wypadł. No, ale jak coś, to lecimy i ten. I będziemy się widzieć, słyszeć na trasie. Up. <laughs> Saluto. Byliśmy w Panoramie Racławickiej. Jeszcze wczoraj było pięćdziesiąt biletów na internecie, dzisiaj już nie ma. Więc zamówiliśmy sobie bilety na piętnastą i lecimy teraz na ogrody japońskie. Zrobię parę przebitek, nikt nie będzie marudził tam, także zobaczycie, jak fajnie jest we Wrocku. Jej!
Tick tock, tick tock.
Taki klimacik na pergoli dzisiaj. Zaraz wam pokażę, ile ludzi jest kurwa w kolejce do ogrodów japońskich. Bo to jest jakieś kurwa nieporozumienie, ile to jest kurwa ludzi. Masakra. Długi weekend planujemy wcześniej. <laughs> Kurwa, przecież to z godzinę się pewnie stoi albo i lepiej. Patrzcie, ile ludzi.
Wokół nas zdarzenie, prosimy o wysłuchanie krótkiego komentarza. Otrzymacie w nim
Taksy? Miśku. No. Długi weekend we Wrocku, kurwa, na wszystko wszędzie trzeba czekać. Wszędzie kolejki w pizdę ludzi. Nie ma gdzie zaparkować. Nie fajnie. Ciekawe, kiedy nas wywołają. <laughs> Patrzcie, ile ludzi jest, kurwa, na mieście. A miasto Wrocław nic nie przygotowało, żadnych, kurwa, atrakcji. Ani tygrysów, ani unikornów, kurwa, nic. Nic. Jakieś tylko żuczki chodzą. I dupy jakieś fajne. <laughs> Zrobiliby jakieś fajne atrakcje, kurwa, dla turystów, a tak się tylko szwędają i żrą i nic więcej. Żrą i żrą i żrą. Idziemy na zimną kofolkę. Uuu, zimna kofolka zawsze na propsie. Mijamy Azjatów robiących selfie. Tutaj.